No chciałem nagrać dzień dobry w ogóle, jak wygląda ładowanie bali na śmietnisku. Wyobraźcie sobie, jak to musi śmierdzieć. Jaki tutaj musi być po prostu totalny smród tego wszystkiego. No ja akurat to czuję, więc... Bo jestem tutaj bezpośrednio przy tym, więc dla mnie ten smród jest nawet po wielu latach nie do zaakceptowania i trudno mi przy tym funkcjonować, ale zasięg pilota niestety jest taki, że no nie da się. Nie da się odejść za daleko, bo już myślałem, że ten nowy pilot będzie o wiele lepszy, będzie lepiej funkcjonował, ale niestety nie. Smród trzeba wąchać, chociaż się go nie akceptuje. No i tak to wygląda. Wciąga się to wszystko. Tego jest tam około 25 ton. Jedzie się, rozładowuje się i tak cały czas. Trzymajcie się. Do usłyszenia.